Siemanko widzowie, tutaj Igor. Dzisiaj będziemy grać na moim serwerze Viver 3, to jest, nim mam kanał. O, siemano, siemano, dawno się pewnie nie widzieliśmy, bo wczoraj tylko wrzucałem filmy, a dzisiaj też chciałem jeden film, dwa filmy dzisiaj. To będzie fajnie, o, patrzcie, sobie polecę i pamiętajcie, co macie robić, czekajcie, tylko nie dużo. Co macie robić? Zobaczcie. Subscribe! I macie Vivera 3 i mnie dobimy. Mamy 13. To dawajcie 15, 15 subskrypcji albo 15 łapek. No to następny film będzie. Dobra. Jesteśmy właśnie. Sobie tu gram. Dobra, trochę ściszę te dźwięki. Albo po co? Będzie tak fajniej. Tak. No to może tutaj zaprezentuję. To jest nasz kościół. Jeszcze musimy go budować tu. Dzisiaj Vivera 3 na kanale będzie film właśnie z tego serwera, ale będzie coś takiego, że będziemy budować McDonalda. Ja będę pomagać w tym, jak zdążymy oczywiście. To jest też moja kolejka. No i fajnie. O, tyle wybudowałem w ogóle z farmy. Mogę przeliczyć w ogóle. Liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 11 mamy farm. O, to jest właśnie Vivera 3. Ten właśnie buźka. Nie no, żartuję. Patrzcie, tutaj macie takiego typa, nie znam, nie wiem, kto to jest. On jest fanem, ja nie jestem. No cóż. To jest taki domek specjalnie dla widzów, dla widzów. Albo inaczej, zrobimy coś takiego. Zróbmy coś takiego. Jeden domek, o, taki domek, no to będzie jedna łapka. Jedna subskrypcja, jeden domek, czyli taki właśnie, taki domek. A na przykład Na przykład to są łapki, to jest za jedną łapkę, a za subskrypcję na tym kanale będę budować, o, na przykład coś takiego, większego. Zróbmy coś takiego. No. Tak fajnie będziemy tak dobijać sobie subskrypcji. Tutaj mam takie, to są moje na razie rzeczy, bo w ogóle biłem się już nadany. No, było trudno, było trudno, ale sobie pogramy na tym serwie. Może sobie weźmiemy jakąś trochę zbroję. Wiwer 3 ma w ogóle dołączyć. Nawet możemy zadzwonić. Chcecie? Dobra, dzwonimy. Może będzie go dobrze słychać. No to dzwonimy, dzwonimy. Podgłośnię go na maksa, żeby wy też musicie słyszeć coś. Okej, dobra, dzwonimy. Tak, słyszycie, dzwonię. O, cześć Mikołaj.
Halo?
Kiedy wchodzisz na serwer?
Zaraz, jeszcze jestem na polu chwilę.
No, bo ja sobie nagrywam odcinasek. Haha, jesteś na odcinku.
Dobry dzień.
Możesz jakąś fajną rzecz powiedzieć, czy na przykład co mają robić?
Subskrybować, dawać łapki w górę. Tego typu.
Komu? Komu, komu? Wiwerowi 3. O, jestem, właśnie go nagrywam. Jest Wiwer 3.
No kurczę. Nie wiem, dlaczego ty też tak masz, ale ja jak zawsze coś robię, jak klikam shifta cały czas, to mi się włącza jakieś... O kurczę, co to jest właśnie? Aha.
No, to fajnie, fajnie. Dobra, czekaj, dam tutaj ciebie, tutaj przy telefonie, żeby widzowie słyszeli ciebie. Hehe.
No mi się zepsuło. Czekaj. Język, paczki zasobów, ustawienia, sterowanie.
Dawaj, ty też zaczynasz odcinek. Od razu dwa odcinki będą.
No co jest? Co ja żem zrobił teraz? Może sobie zepsuł Minecrafta.
I patrz, i teraz zrobiłem coś bardzo ciekawego, wiesz co?
No.
Zrobiłem coś takiego. Taki domek jest za łapkę jedną, a subskrypcja to będzie większy domek.
Pokaż jaki.
Czyli na przykład taki, czyli taki bardziej wypasiony.
Gdzie żeś ty poleciał?
No to może się tepnę.
No czekaj, czekaj, patrz, w którym miejscu jesteś gdzieś tak.
Jestem... O, widać! Nie uciekaj! Tu, taki domek. Ale nie połączony oczywiście.
A to ja bym zrobił, popatrz, że za łapkę w górę byłoby coś takiego, prawda?
I pewnie... No.
A na przykład za subskrypcję byłoby coś takiego.
No tak. I na przykład teraz każdy widz może mieć tutaj swój domek. Albo lepszy, albo gorszy. Kto wybiera. Albo Skibidi Toilet. Jak ktoś będzie chciał Skibidi Toilet, to musi napisać komentarz.
Czekaj, nie wchodź na razie tutaj na dół do Greenlace'a. Gdzie jesteś?
To...
Tak. Masz. Na odcinek.
Co to?
Green Shake'a masz.
O nie, ja nie chcę, bo wtedy nie wiadomo, co się ze mną stanie.
Wypij go.
Zginąłem.
Tak się dzieje, gdy się pije to, czego nie... Rodzice mówili, nie bierze się od nieznajomych.
No to prawda.
Zapraszam na przemówienie.
O, przemówienie dzisiaj. Gdzie jesteś?
Na sali przemówień.
Dobra, zobaczymy. O, jesteś.
Idź przed scenę.
Idę.
Ale proszę, żeby pana było widać.
Nie.
No dobra. Dzisiaj robimy coś takiego.
<laughs>
Za każdą łapkę w górę dostaniecie taki mały domek, widzowie, gdzie on? Taki, a za dwie łapki w górę taki jak na przykład ma tutaj sołtys domek.
No bez przesady. O, dziękuję.
Ale to jest takie, ale nie będę robił ratuszów, te małe domki, które tu ma obok jest ratusza. Na przykład popatrz, taki domek. Taki jest też dobry na subskrypcję.
Mhm.
Patrz, skrzyneczka.
Kurczę, ja chcę jakieś zadanie. Bo nie ma tutaj zadań. Poproszę jakieś zadanie, bo w ogóle nie ma.
Dobra, czekaj,
Odpoczynek się już skończył, halo.
tak, bo ty masz gdzie zadania? To masz po której stronie?
No to zadania Igora.
A, dobra, to ja
I wywaliło mi Wivera 3. Napiszę do niego, zadzwoń do mnie.
O, coś zerwało.
Będziesz miał dwa zadania. Jeden możesz na odcinku zrobić, drugie nie musisz na odcinku, albo możesz na odcinku później pokazać gotowe.
Okej. Co to wymyśliłeś, panie Wiwerku?
Okej. Pierwsze to urządzić mi tą moją fortecę, co ja mam tam na ruinach zamku.
Jak urządzić?
Urządzić, czyli tam po prostu jakieś łóżka dać, skrzynki i tego typu.
Ale tam nawet nie masz fortecy.
No jak nie, chodź tam.
Aha, masz, no nie, no za duża ona jest.
No to chociaż w jednym miejscu zrób coś takiego.
No dobra.
W jednym budynku.
Okej, dobra, co dalej?
I ostatnie to może na inny dzień. Nie pamiętam, jak to się pisało, ale może być coś takiego. Jestem niewidzialny?
Tak.
To gotowe drugie zadanie nie musi być na odcinku.
Witam Was wszystkich w dzisiejszym poradniku, takim pseudo.
Dobrze.
A drugie zadanie masz już gotowe tam.
Witam Was wszystkich w dzisiejszym poradniku, takim pseudo, można powiedzieć, komendowym. Dzisiaj przedstawię Wam
To ty sobie otwierałeś, nie ja.
A, no ja nie mam pewności, okej. Boże, ty, tu mamy te całe jedzenie, które jest od sołtysa, popatrz.
Zaraz zobaczę, czekaj.
Zobacz tutaj, do tego podziemia. Co ty tak stoisz w miejscu?
Okej.
Ja ty w ogóle nawet wiesz, nie będę mówił, ale ty wiesz w ogóle, co to za postać na twoim skinie jest?
Nie mów.
To nieważne, to jest taka jakby postać z horroru.
No Jezu, miałeś nie mówić.
Ale nie mówię co dokładnie, ale skąd powiedziałem. Nie dokładnie co to. Wiesz, że ty jak się będziesz bił z tymi moimi zbrojkami na survivalu, to one cię będą bili? Biły? Gdzie, co ty robisz z tym kilofem?
Tu masz drugie zadanie i zobacz co te ziemniaki tam na dole.
Czekaj, pokaż. Zbudować pomnik Technoblade'a. I to będzie jeden z najtrudniejszych rzeczy.
No to ci pomogę.
Ty, zmieńmy, żeby tutaj nie było Wojtka, tylko damy Wiwer 3.
Ale to jest mój pomysł. Panie, ja jestem tu prezydentem i kanclerzem. A więc masz pan zadanie gotowe. Do widzenia.
No do widzenia. Nie rozumiem, o co tu chodzi. Ale wszedł i wyszedł. Chyba trochę zostać dłużej. Ale jest coś fajnego. Mam kilo specjalnej wydajności elektrycznej. Ła, slime mnie bije. Slime mnie bije. Puk. Ja też wezmę. Au, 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 au. Dobra, uciekłem. Ale pomnik Technoblade'a, nie wiecie, ile to zajmuje. Bez... Ja nie... No, fajnie. Dostałem zadania, pewnie dzisiaj zrobię to. No ale... No kurczę, ale to nie było fajne. Nie. Muszę jemu upiększyć tą fortecę. Nie, ja tego nie robię. Nie, bo bez przesady, nie będę jemu upiększać tej fortecy, bo z jednego powodu, bo ja mam, ja tego nie będę, tak, urządzić mi fortecę.
Nie, nie robię. Technoblade'a, ja nie mogę. Dobra, no to co? No to patrzcie, chyba wszystko widzicie. No to co? No to wchodzimy. Technoblade. Bo on wszystko może sobie rozkazywać, wszystko może sobie robić, no bez przesady, no. No ile to może trwać? Jesteśmy już przyjacielami od ilu? Czekajcie. Od sobie niech przypomnę. Od 7 lat. 7 się lat znamy. May. Ojać. Tego też nie zrobię, no przecież jak to mam zrobić? Jak ja mam to zrobić? Jak? Ja sobie posprzątam. Jak ja to mam zrobić? No patrzcie, no ja to muszę, nie wiem, no to ja to będę robić z 4 lata. Jak jemu to zajęło, nie wiem, chyba cały dzień, to ja to będę robić, nie wiem, jak chyba 100 lat. Wyjdzie to na pewno brzydko. To nie, no tak, na takie rzeczy to się nie pisze, przepraszam. No to co, no to chyba dzisiaj powiększymy płotek. O! I będzie drugi film, czyli Garden Warfare, Plants vs. Zombie Garden Warfare i jeszcze taki online, specjalnie dla was. No to dziękuję, cześć i czołem.